Okej, jesteśmy. <laughs> Cześć.
Jesteśmy ponownie. <laughs> Cześć, Kasiu.
<laughs> Cześć Marlena. <laughs> I cześć, dzień dobry. I zaprosiłam dzisiaj do rozmowy Marlenę Niestrój, wspaniałą, niezwykłą kobietę, odważną, z potężnymi potencjałami, które realizuje. Niezwykła postać. <laughs> Jej.
Kasiu, dobrze, wystarczy?
No tak, starczy już, ale tak, ja jestem pod wrażeniem cały czas tego, co ty wyprawiasz, co robisz, jak się rozwijasz, jak niezwykłe rzeczy realizujesz.
Dzięki.
I dzisiaj chciałam cię zaprosić do takiej rozmowy o hipnozie regresyjnej. W związku z tym, że skończyłaś kurs Freedom Academy hipnozy regresyjnej i jesteś osobą, która bardzo prężnie działa w tym zakresie. Pracujesz z wieloma osobami po tym ostatnim kursie, który ty go odbyłaś gdzieś tam w kwietniu, był ten kurs mniej więcej?
Tak. W kwietniu. Dokładnie to były moje urodziny.
Ach, no tak.
Tak. Także pamiętam.
<laughs> Właśnie, więc w kwietniu był ten kurs, a ty od tego czasu wykonałaś dużo dobrej pracy i rozmawiamy o tym co jakiś czas, że tam się dzieje u ciebie i chciałam cię zapytać, jakie masz wrażenia po tym, jak z osoby, która doświadczyła wcześniej na sobie tej hipnozy, stałaś się osobą prowadzącą procesy w hipnozie regresyjnej.
Tak. No przyznam, że to było niezwykłe doświadczenie i sama byłaś przy tych narodzinach moich ponownych. I gdy po prostu po hipnozie, po sesjach miałam takie przekonanie, że w końcu znalazłam swoją metodę i że po pierwsze sama doświadczyłam ogromnej zmiany, takiego skoku kwantowego świadomości. Wszystkie puzzle zaczęły mi się składać i sama dzięki temu, jak poczułam przyspieszenie po hipnozie, jak poczułam wewnętrznie przemianę i to odkrywanie tej zmiany trwało miesiącami, ale było jednokierunkowe. W ogóle to niesamowite, że właśnie tego tak doświadczyłam i stwierdziłam, że ja chcę się tym dzielić. <laughs> Więc dzięki temu, że wy, Kasiu, z Tomkiem dajecie to narzędzie światu i pozwalacie nam po prostu dzielić się tym z innymi i prowadzić innych, to jest po prostu niezwykłe.
No właśnie jest tak.
To był komplet, bo ja pamiętam, że jak wychodziłam z ostatniej sesji u ciebie, to już mi mówiłaś, że jest pierwszy kurs i ja mówię, dobra, już wchodzę w to. Po prostu wiedziałam, że to jest to.
<laughs>
<laughs>
<laughs> <laughs> Rewelacja.
Tak, no.
Mhm. Wiesz co, chciałam cię zapytać o to, bo powiedziałaś o tym, że to miesiącami trwało, nie? Ta metabolizacja procesu, ta integracja tego, co się podziało w hipnozie.
Mhm. Mhm.
Mogłabyś o tym trochę też opowiedzieć? Jak się czułaś? Czy miałaś wahania nastroju na przykład, czy jakieś w ogóle zawahania ze sobą? Jak ten, bo ten proces bywa różny, nie?
Mhm. Bywa różny. I ja jestem w ogóle po różnych procesach, po stałej pracy ze sobą. Zresztą jestem joginką i też prowadzę zajęcia, więc dla mnie to była taka konsekwencja, taka wisienka na torcie.
Mhm.
Po prostu konsekwencja mojej pracy, ale tu właśnie poczułam, że mimo, że po paru dniach od hipnozy nie byłam w stanie się do końca rozpoznać, czyli miałam takie zawahania, że jakby mój stary system przestaje istnieć, przestaje działać, przestaje funkcjonować i to pytanie w takiej pustce, kim jestem, jak ja się mam określać tego, jak ja mam się określać teraz, co ja lubię, czego nie <laughs> lubię, nawet w prozaicznych sprawach, no, było to przyjmujące, ale czułam się oswojona, czułam się zaopiekowana, że nie byłam pozostawiona sobie samej w tym i no i przede wszystkim to, co jest niezwykłe dla mnie, do dziś to odkrywam, że hipnoza jest bardzo łagodna i silna, że ona działa niesamowicie głęboko, ale nie powoduje jakichś takich, nie powoduje dramatów takich, no tak, że człowiek jakby transformuje w takim wewnętrznym dramacie.
Mhm. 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 <laughs> Mhm.
I to jest cudne.
Mhm.
Tak, także ta łagodność i siła, jak kobieta. <laughs>
Tak, jest coś takiego w tym, nie? Że wiesz, że ja to bardzo podobnie odczuwam, że ta zmiana się odbywa na poziomie jakby tego basica, który jest w nas, czyli jak to Tomasz nazywa programu, nie?
Mhm.
Czyli jakby ta zmiana wypływa, ona zachodzi głęboko i zmiana zachodzi, a my reagujemy zachowaniami nowymi.
Mhm.
Jest coś takiego, nie?
Tak, tak.
Że znikają ograniczenia, w których pracujemy, z którymi jesteśmy, nie?
Tak, tak.
Coś takiego.
Ale wiesz, te ograniczenia to jest też jakaś forma, taka foremka, w którą jesteśmy wpisani.
Mhm.
Tutaj już się widzę.
No, komary.
Taka foremka, która która jakoś tam często jest przyklejona nam, nie jest nami, ale się przyzwyczailiśmy do określania siebie w jakiś sposób, czy do reagowania w jakiś sposób, do ograniczeń właśnie takich życiowych, że ja mogę być tu, ale już tu nie, ja mogę, nie wiem, tańczyć, ale nie mogę śpiewać i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
I nagle się okazuje, dobrze, ale ja mogę wszystko.
Mhm.
I co teraz? <laughs> Można spanikować. <laughs>
Właśnie chciałam cię zapytać, wiesz, o to, jak ty teraz, po tym jak, przecież to nie było takie oczywiste, jakby oczywisty wybór, żeby funkcjonując w takiej przestrzeni kreacji, w której ty jesteś, w aktorstwie, w teatrze, w jodze, w kręgach kobiet, w tych przestrzeniach jedności, które tworzysz. To nie było takie, jak to się w ogóle stało właśnie, że wpadłaś na ten pomysł, że okej, ta hipnoza to jest to, bo powiem ci, że ja sama pamiętam, że ja ci o tym opowiadałam po sesji i jako taką anegdotę, a ty to po prostu od razu złapałaś, że się chcesz tego nauczyć, nie? I po prostu i weszłaś w to i w ogóle super z tym działasz i wiesz, bardzo pomagasz ludziom, nie?
Tak, tak.
To jest, jak to się stało, że w ogóle nagle się to stało, zobaczyłaś, że to jest do twojego koszyczka?
No. Wiesz co, bo ja bardzo kocham wolność i to jest, przejawia się to w każdym obszarze mojej aktywności.
Mhm. Mhm.
I sztuka, i w ogóle i działanie wszelkie.
Mhm.
Takie właśnie, gdzie zapraszam ludzi do tego, czyli joga też jest taką formą uwalniania,
Mhm.
transformowania. I stwierdziłam, że kurczę, dobra, no mogę się uwolnić, ale nie chcę być sama w tym, <laughs> że
<laughs>
chciałabym po prostu tworzyć wspólnotę ludzi wolnych i to jest najpiękniejsze.
Mhm.
Po prostu moja wolność przejawia się w sztuce najczęściej. No nie tylko, ale jakby w formie zewnętrznej jest tak widziana.
Mhm.
U innych inne formy to jest dla nich wolność, ale ja po prostu mam ogromną satysfakcję, kiedy widzę ludzi w takim wielkim wow po hipnozie.
Mhm.
W takim poczuciu, że o kurczę, to mnie blokowało, a tam byłam, a teraz już nie muszę.
Jest tak, nie? Świecą.
<laughs> No, to jest piękne.
<laughs>
Po prostu to są takie niezwykłe chwile, nie? Zresztą Kasiu, wiesz o tym.
Mhm. Wiem, ale wiesz, tak bardzo chciałam, żebyś się podzieliła tym, co ty teraz czujesz, będąc z tej drugiej strony, bo ja to znam też właśnie z tej swojej strony, gdzie już jakby pracuję, pracowałam z tobą i pracujemy też z Tomaszem wspólnie.
<laughs> No.
A chciałam, wiesz, zobaczyć, jak to jest u ciebie po tych paru miesiącach, kiedy właśnie doświadczasz tego, tej niesienia tego, tej ulgi, to jest taka ulga, nie? Dla innych.
Tak, to jest niezwykłe. Tym bardziej, że to jest metoda bardzo skuteczna.
Mhm.
Więc ten proces dochodzenia do pewnych rzeczy jest przyspieszony.
Mhm.
I wiesz, no jakby w joga jest to taka też, to też jest tworzenie wspólnoty, to jest działanie w zespole, w grupie, w kręgi kobiet to samo, ale tutaj to jest zanurzenie się w takim pierwotnych, w pierwotnych blokadach, w pierwotnym ograniczeniu i po prostu uświadomienie sobie tego i nagle przywracanie sobie sprawczości, samostanowienia
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
i wtedy można z otwartym sercem iść do ludzi, tworzyć właśnie wspólnoty, tworzyć kręgi z pozycji wolnej osoby.
Mhm.
I to jest inna jakość życia po prostu.
Mhm.
No ja tego nie umiem nawet nazwać. Próbowałam znaleźć słowa przed tym live'em, tak sobie spisywać. Ja mówię, ale jak nazwać to głębokie przeżycie, tą głęboką transformację?
Aha.
Nie wiem, czy słowa są...
Trudno.
To nie jest takie łatwe.
Mhm.
<laughs> Także no.
Nie jest takie łatwe. Mhm. Widać to za to na żywo, nie? Jak się obserwuje, wiesz, działania, które podejmujesz, to widać, że one są z innego poziomu zupełnie. Ja to przynajmniej czuję, że to jest to, co robisz, to w jaki sposób robisz i działasz, jest z poziomu takiego, powiedziałabym, bez lęku, z radością. Bo właśnie, czy nie czujesz się trochę osamotniona w tym szczęściu?
Tak. Czasem tak, ale wiesz,
Aha.
to się szybko zmienia, bo mam wiele sesji. <laughs> I jak ludzie widzą moje szczęście, to też jest, to tak działa.
<laughs>
To wiesz, to jest na tej zasadzie, że inni chcą po prostu skosztować tego, bo mówisz, kurczę, to u ciebie zadziałało, bo ludzie widzą zmianę u mnie.
Mhm. Jest tak. Mhm. Mhm.
I to po prostu to się poszerza, no.
Mhm.
Ale chciałam ci powiedzieć jeszcze jedną rzecz.
Mhm.
Aha, o tym samym, aha, że ja nie boję się próbować. To jest piękne, że ja się nie przestałam bać próbować, testować, sprawdzać.
Mhm.
Kiedyś mnie blokowało to, że ja już gdzieś pójdę, to muszę się określić, muszę już wiedzieć. A ja po prostu jestem teraz jak dziecko. Próbuję tego, bo mam ochotę sprawdzić, czy nie wiem, czy rzeźba to jest mój żywioł.
Mhm.
I w ogóle się nie przejmuję tym, że nie powinnam albo że to nie jest mój kierunek, nie?
Aha.
Także no to jest wolność.
Mhm. No tak.
To jest wolność sprawdzania rzeczywistości, tak.
<laughs> Świetne, wspaniałe, bo wiesz
Kasiu, przerwało?
Ty jesteś od...
Kasiu? Halo? Nie, nie usłyszałam pytania.
No tak, w ogóle ja ciebie też nie słyszałam przez chwilę, więc co widział świat, to już tego nikt nie wie. <laughs> Wiesz co, pomyślałam też o tym, że właśnie to działanie takie nieoczywiste, nie? Gdzie nagle po prostu pewnego dnia postanawiasz też po tą metodę sięgnąć, nie będąc wcześniej jakimś terapeutą ani hipnoterapeutą, tylko po prostu bierzesz tą jedną metodę i nią robisz takie cuda, prawda? Że jest to taka, ja mam takie wrażenie, że to jest bardzo kompletna technika. Masz też takie wrażenie, że ona jest taka...
Tak. I tak, muszę powiedzieć, że też ten kurs wiele daje, naprawdę wyposaża w narzędzia do pracy, bo wiadomo, że jak się rozpoczyna już własną ścieżkę, własną pracę, to są wątpliwości, czy wiadomo, nie? Jak na początku każdej.
Mhm.
Ale tutaj dostałam takie instrukcje, które mnie prowadziły, które pozwalały mi czuć się bezpiecznie w prowadzeniu i to mnie ośmielało jeszcze bardziej.
Mhm.
Czyli widziałam efekty, widziałam od razu, że tak, że to nie tylko mi się wydawało.
Mhm.
Jestem też przekonana, że skoro metoda mnie zawołała, to znaczy, że jest dla mnie. Czyli jeżeli ktoś rozważa, to myślę, że to już jest taki sygnał, okej, to chyba jest dla mnie, bo ta metoda mnie wzywa.
Mhm.
No.
Mhm. A wiesz co, powiedziałaś takie słowo klucz bezpieczeństwo. Czy podczas kursu w ogóle całego, bo jakby pracowaliśmy tam z energiami, z bytami, z astralami i tak dalej, czy czułaś się zagrożona w jakiś sposób?
Mhm. Nie, absolutnie nie. I to była nieodzowna część <laughs> procesu całego kursu, czyli wy, Tomek i ty, Kasiu, po prostu dawaliście nam to poczucie bezpieczeństwa, kompetencji i takiej klarowności tego, co może nas spotkać.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm.
I na początku wydawało mi się to takie niemożliwe, że aż takie, jakby to nazwać, <laughs>
Aha. <chuckles> Fantastyczne rzeczy, nie? Troszkę są.
fantastyczne, tak, przygody będą mnie czekać tutaj w tej hipnozie, ale to wszystko się sprawdza, po prostu tak, z tego składa się też świat, po prostu z tych różnych podświadomych naszych bestii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
I dobrze je zobaczyć i po prostu zdecydować, co z nimi zrobimy, bo to jest też piękne, że w hipnozie my podejmujemy decyzję, czy chcemy się tego pozbyć, czy nie.
Mhm, mhm.
Czy chcemy tkwić, bo widzimy, co nam to robi, widzimy, jakie mamy teoretyczne korzyści i tak dalej.
No tak.
I po prostu mamy totalną świadomość i sprawczość.
<laughs> Aha.
Ja myślałam, że to jest na większym poziomie nieświadomości, a to jest po prostu totalna trzeźwość, nadtrzeźwość właściwie widzenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
No.
Jest tak, taka większa wrażliwość i ja czuję, że to jest bardziej poszerzenie jakby zakresów, w których funkcjonujemy, niż pozbywanie nas jakichś zmysłów jakby, nie?
Tak.
Że ja się zgadzam, spotykam się z takim lękiem czasem o hipnozę, że nie będziemy mieć, po prostu bardzo często słyszę: idziesz na hipnozę, nie boisz się? <chuckles> Czy twoi klienci się boją hipnozy?
Tak, tak.
Powiedz, boją się? <chuckles>
No, nie. <laughs> Jak ktoś przychodzi do mnie, ja po prostu widzę, że jest totalne zaufanie i jest
Nie boją się, nie? Mhm. Mhm.
tak, jest taka gotowość, bo to jest, ja to widzę tak, że coś wzywa do tego, żeby się zmieniło, że jest jakiś taki wewnętrzny krzyk człowieka o to, żeby już przestać grać ciągle te same role, już wszystko jest takie ciasne i nieprzeszkadzające i te aspekty aż się proszą o zmianę i po prostu ta metoda to jest taki uwalniacz, że my już wiemy, wyzwalacz, że ona po prostu pozwala na uwolnienie.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Dlatego mam takie poczucie, że te procesy tak szybko się odbywają w trakcie.
Mm.
Jeśli, nie wiem, czy ty masz też takie odczucie, że to jest szybki, szybki proces, bo po prostu jest taka totalna gotowość, żeby już się pozbyć blokad.
Tak, mam. Mhm. Tak, tak. Mm. Tak, jest tak i wiesz, ja mam też takie wrażenie, że jakby ta hipnoza była taką magiczną pigułką na wszystko czasem.
No.
<laughs> Masz też tak?
No właśnie mam tak, bo to ośmiela mnie też, ośmiela mnie w pewnych decyzjach, bo stwierdzam, że kurczę, no najwyżej sobie to odkręcę.
W hipnozie, nie? <laughs>
<laughs> Poza tym to też jest tak, że jakby poza transem, poza hipnozą, ja mam większy kontakt ze sobą, z intuicją.
A masz też Mhm.
Ja wiem po prostu.
Mhm.
Ja wiem, co jest dla mnie dobre, wiem, gdzie pójść, co zrobić, z kim rozmawiać, z kim nie.
Mm. Jest tak.
Mhm.
Jest większe przekonanie takie. Mhm.
Dla mnie to też była duża zmiana, że ja dzięki procesom w hipnozie zaufałam sobie tak totalnie. Też to poczułam na własnej skórze, więc dobrze wiem, o czym mówisz.
Tak.
I wiesz co? Ja mam jeszcze taką, pracując, ciekawa jestem, czy ty też masz tak, że jak widzisz, że ktoś się boryka z jakimiś sprawami, to też widzisz z tyłu głowy, że a tutaj byś zrobiła po prostu, że wiesz, że znasz rozwiązanie tego, nie? Że można by po prostu z tym kimś popracować, jakby chciał oczywiście, nie? Jest coś takiego, nie?
Tak, ale to ja też, tak, to jest ten głos, ale oczywiście, wiesz, mam poczucie, że każdy ma swój czas i swoją metodę.
Mhm. Mm. No wiem. Oczywiście. Mhm. Tak, tak. Tylko że jest takie, pojawia się taka szersza świadomość tego, że wiele spraw, z którymi my się na co dzień borykamy, można w taki szybki sposób załatwić, nie?
Mhm. Tak. No po prostu. I to wtedy się, no nie wiem, to zadziwiające, że ludzie się tak po prostu z tym borykają przez lata, nie?
Mhm.
Że jest metoda, istnieje metoda, żeby to usunąć, żeby to załatwić szybko, sprawnie i skutecznie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale nie zawsze jest gotowość.
<laughs> Na 3. <chuckles>
<laughs> Raz, dwa, trzy, tak.
No, to jest oczywiste, że do wszystkiego musimy być gotowi, nie? Wszystko jest jakimś częścią procesu i częścią naszej drogi. I co spotykamy w danym momencie, to co z tego drzewa, z jabłoni zabierzemy dla siebie do koszyczka, to jest nasz wybór zawsze, czy chcemy z tego korzystać, czy nie. Super. Ja się może będziemy powoli kończyć, bo nie chcę przedłużać tutaj tej naszej pogawędki, chociaż mogłam z tobą rozmawiać godzinami.
Tak, tak.
Bardzo ci dziękuję za to.
No musimy się umówić.
No tak, koniecznie.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Mhm. Więc ja bardzo ci dziękuję, że się podzieliłaś.
Także tylko mogę powiedzieć, dodać, że jeżeli ktoś jeszcze ma jakieś wątpliwości, czy uczestniczyć, czy nie, to mówię tak, naprawdę zachęcam z całego serca.
Mhm. <laughs> Dziękuję.
<laughs> To zmienia życie. Dziękuję bardzo, Kasiu.
Mm.
Pa.
Dziękuję ci bardzo. <chuckles> Pa. <laughs>